No i usłyszeliśmy.
Naprawdę pokonanie bez wędzidła jest nie lada sztuką.
I proszę Państwa, już za chwilę szereg, czyli stacjonata, a następnie okser. I proszę Państwa, wielkim dogadać się z potężnym, silnym zwierzęciem, jakim jest koń.
Wielkie brawa!
I naprawdę my nie używamy do tego siły, nie używamy do tego żadnych brutalnych metod, ponieważ to wszystko
Brawo!
Proszę Państwa, wielkie brawa, sto dwadzieścia pięć centymetrów. Możecie spotkać bąbelka, najmniejszego kucyka w Polsce, który ma wzrost trzydziestu centymetrów, pięćdziesięciu centymetrów i wagę trzydziestu kilogramów.